Myśl jak poliglota. W brazylijskim portugalskim mega ważną koncepcją jest koncepcja doce i salgado. Doce jest to słówko na wszystkie słodkie, więc kiedy zapytacie się pani, czy ma jakieś doce, albo ktoś was się zapyta, czy macie ochotę na doce, to tak naprawdę może oznaczać to cokolwiek. Od ciastek poprzez pudding, marmoladę, cukierki i tak dalej. Czyli doce będzie to taki polski odpowiednik słowa słodycze. Natomiast Brazylijczycy mają swoje słowo na słone tego typu przekąski. Można by tutaj mojego brata uznać prekursorem, dlatego że on zawsze nazywał to słodycze, a więc takie słodycze po portugalsku to salgado, dlatego że sal oznacza sól. Salgado może być to cokolwiek. Krakersy, może być to jakieś słone ciasto, y, ciasteczka na przykład cebulowe, które oni bardzo lubią, czy serowe, czy po prostu jakieś chipsy. A którą z tych dwóch rzeczy wy preferujecie? Doce czy salgado? Zostawcie na dole komentarz i jeżeli macie pytania o Brazylię lub o język portugalski, również dajcie znać. Obrigada i até mais!